Zadanie jedenaste. Dany jest rosnący ciąg geometryczny A N, n większy równy jeden, w którym A jeden równa się x, A dwa równa się czternaście, A trzy równa się y. Oblicz x oraz y, jeżeli wiadomo, że x plus y równa się trzydzieści pięć. Tak więc rozwiążmy to zadanie. A N jest ciągiem geometrycznym. Pierwszy wyraz A jeden to jest x, A dwa to jest czternaście, A trzy oznaczmy jako y. Wiemy, że x plus y daje nam trzydzieści pięć. x jeden, a dwa, y ma być rosnącym ciągiem geometrycznym. Drugi wyraz ciągu geometrycznego możemy zapisać jako pierwszy wyraz razy iloraz ciągu geometrycznego. Trzeci wyraz ciągu geometrycznego możemy zapisać jako pierwszy wyraz razy iloraz do kwadratu ciągu geometrycznego. Tak więc czternaście równa się x razy q, to jest nasze pierwsze równanie. Y równa się x razy q kwadrat, to jest nasze drugie równanie. I wiemy, że x plus y dają nam trzydzieści pięć, trzecie równanie. Z pierwszego równania obliczamy iloraz ciągu geometrycznego q. Q równa się czternaście podzielone przez x. Wstawiamy to do drugiego równania. Zatem y równa się x razy czternaście podzielone przez x do kwadratu, co wychodzi czternaście do kwadratu podzielone przez x. Zatem wstawmy wyżej obliczony y do równania numer trzy. X dodać czternaście do kwadratu podzielone przez x równa się trzydzieści pięć. Sprowadźmy to równania do równania kwadratowego. Na początku obustronnie pomnóżmy przez x. Otrzymujemy x kwadrat dodać czternaście do kwadratu, czyli sto dziewięćdziesiąt sześć, równa się trzydzieści pięć x. Przenieśmy wszystko na jedną stronę i otrzymujemy równanie kwadratowe. X kwadrat minus trzydzieści pięć x dodać sto dziewięćdziesiąt sześć równa się zero. Obliczmy deltę tego równania. trzydzieści pięć do kwadratu odjąć cztery razy sto dziewięćdziesiąt sześć razy jeden. Tutaj warto użyć kalkulatora. Wynikiem jest czterysta czterdzieści jeden. czterysta czterdzieści jeden to jest dwadzieścia jeden do kwadratu. Zatem pierwiastek z delty równa się dwadzieścia jeden. Pierwszym rozwiązaniem powyższego równania jest minus b odjąć pierwiastek z delta podzielone przez dwa a, czyli trzydzieści pięć minus dwadzieścia jeden podzielone przez dwa, co nam daje siedem. Drugim rozwiązaniem tego równania jest trzydzieści pięć dodać dwadzieścia jeden podzielone przez dwa, czyli dwadzieścia osiem.
Ciąg geometryczny ma być ciągiem rosnącym, zgodnie z treścią zadania. Dla x równego siedem y równa się trzydzieści pięć minus siedem, czyli dwadzieścia osiem. A ten, ten ciąg jest ciągiem rosnącym. Dla x równego dwadzieścia osiem y równa się trzydzieści pięć minus dwadzieścia osiem, co daje nam siedem. Y to jest trzeci wyraz tego ciągu, y jest pierwszym wyrazem, zatem pierwszy wyraz jest większy od trzeciego, stąd ciąg ten nie jest ciągiem rosnącym, tylko malejącym. Tamto rozwiązanie x równa się dwadzieścia osiem, y równa się siedem odrzucamy. Zatem jest to rosnący ciąg geometryczny dla x równego siedem i y równego dwadzieścia osiem.